Szanowni Państwo, my teraz na scenie przywitamy już za chwilę gorącymi brawami przedstawicielkę Józefina, której opiekunką jest pani Teresa Czarnecka. Wie doskonale, co oznaczają dwie bajki, zna doskonale Dodę. O, a my tutaj witamy ponownie grupę, która będzie towarzyszyła. Jak wy świetnie razem będziecie za chwilę wyglądali tutaj z tymi uśmiechami, z tymi aranżacjami. Komu mam mikrofon przekazać? Agnieszce, tak? Proszę bardzo, Agnieszko. Scena należy do was.
Nigdy nie pomyślałabym, że mnie spotka miłość, którą kochać chcę. Tego, którego zabroniona ja i on mi też. Mój stróż widział to inaczej, ułożył piękną bajkę, w której już księciu jestem przeznaczona, ale to nie jesteś nim, to nie jesteś ty. Snem było życie, dopóki ty nie pojawiłeś się wtedy w nim. Obudzić chcę się wreszcie, lecz nie jestem pewna, czy też chcesz. Wiem, że ty też masz królową. Nigdy nie znałam bólu, jakim jest. Wiem, że ja nią być nie mogę. Nasze bajki różnią się, lecz serce jedno jest. Snem było życie, dopóki ty nie pojawiłeś się wtedy w nim. Obudzić chcę się wreszcie, lecz Nie jestem pewna, czy też chcesz. Snem było życie, dopóki ty nie pojawiłeś się wtedy w nim. Obudzić chcę się wreszcie, lecz nie jestem pewna, czy też chcesz. Snem było życie, dopóki ty nie pojawiłeś się wtedy w nim. Obudzić chcę się wreszcie, lecz nie jestem pewna, czy też chcesz. Dziękuję.
Dziękujemy. No to już tutaj zabieram mikrofon. Piękny występ, bardzo dziękujemy tancerzom również. Ileż to tutaj było e, tańca w, w tym występie. No świetnie, bardzo wam dziękujemy. No i też tutaj słonik pamiątkowy trafia do naszej uczestniczki. Tancerze już mają swoje słoniki, więc za chwilę stworzycie wielką gromadę.